Cześć, pokażę wam dzisiaj stronę pobieraczek, rozkminiacze.pl, sorry, myli mi się z tą przeklętą stroną. Ok. Jesteśmy na takiej sobie stronce, nawet ładny baner im wyszedł, ale zostały tu złamane dwie zasady komixxy.pl. No, zamiast głównej jest jakieś przeglądaj i poczekalnia, no kurcza. Gdzie trafiają komiksy? Na przeglądaj czy na główną? Ja się już w tym nie łapię. Ok, lecimy do komiksów. Czekaj, biorę za... Facebook zabijecie. Może dobra to ja nie jestem, ale... Czym można ciągnąć, aby to żal płynęło do tyłu? Chyba trzeba wskoczyć do wody i pchać łódkę do tyłu. Choinkę to se możesz powiesić w aucie, a nie na siebie. Mi się właśnie Camtasia Studio pobiera, a jak się skończy, to wam pokażę, że ten komiks to bójda. Był też taki komiks, że... O. Żal. Ok, ale jak ten gościu może oddychać, skoro w kosmosie nie ma tlenu? Przecież nie widać maski tlenowej. A to co? Religia? A, to jest nudne. No jak gościu może się przekopać, jak w ogóle się nie da? Przecież w połowie drogi by się usmażył, bo jądro ziemi jest bardzo gorące. Nie wiem, czy będę dobra z fizyki, bo chodzę do klasy trzeciej w podstawówce, ale jak podnosisz pudełko, to je podnosisz, a nie latasz. To przekleństwo jakby coś. Skoro bambus rośnie bardzo szybko, a wolno się spala, to wcale nie mamy nielimitowanej energii, ponieważ ten ogień kiedyś musi zgasnąć. Ok, idziemy do poczekalni. O, jest moje.
Prezenty to ty sobie kupisz, jak zbierasz pieniądze. O, jest mój komiks. Bez dymków, bo nie wiem, jak się tu dodaje. A ten mnie nie obchodzi, bo nie mam w konto, jak to się nazywa? PayPal. O, ale Walpel. A to jest dziwne, każdy sobie może taki napis ustawić, a i tak nie będziesz adminem jakiś tam. I znów wszedł mój obrazeczek. No ale to już jest prawda. Jak odłączysz telefon, to się nie naładuje. Idziemy do dodaj. Czekaj, pokażę wam zaloguj. No tak, zaloguj, login mój to rozkminiacze, hasło. Hasła nie podam, bo mi się na konto ktoś włamie. No i tu zaloguj. Teraz dodaj. I co tu napisane? Dostęp zabroniony. Fotki mogą dodawać wyłącznie zalogowani użytkownicy. A to ciekawe, jakbym umiała korzystać z Microsoft Office Publish, to bym stworzyła antyrozkminiacze. Dobra, top. Łomatko, ile tu... Ten już widzieliśmy. Ten widzieliśmy. O mój, to już widzieliśmy. Widzieliśmy. O mój, to już widzieliśmy. Widzieliśmy, widzieliśmy. Widzieliśmy. O, widzieliśmy. Bo tu są komiksy ze strony głównej, czyli z przeglądaj, ale w innej kolejności. Teraz sobie rejestrację wam pokażę. Tu jest dziecko regulaminu. Ej. Owal.pl. A tu zapoznałem się i kod trzeba przepisać. No to teraz coś, co was zdziwi, jak ja wiem co. Zasady obejrzymy se. Nie znaleziono obiektu, no ja py! No ja. Przekleństwo.
No przecież każda strona powinna mieć zasady, a te dzieci chyba im się nudziło, a jak im się nudziło, to mogli zrobić regulamina. O, kto teraz oceny? Czekajcie. <laughs> Ocena. Wiem, włączyłam kontrolę konta użytkownika. Budowa stronki. 3. Ogólny wygląd. 3 mniej. Zasady. 1 z wielkim wykrzyknikiem. Razem. 1 z takim wielkim wykrzyknikiem, że się w głowie nie mieści. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym.